Już siemanko, z tej strony Rafaello. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak zrobić intro. Tak właśnie intro na Panzoid. Intro na Panzoid. To będzie tak aplikacja sobie. Dobrze, tego nie było. I teraz sobie tak. Wejdziemy sobie w Teamsa. Tym bardziej ja. Bo ja tu mam tego. Ale wy możecie sobie po prostu wpisać Panzoid. Pokażę na łatwym sposobie. Tylko muszę znaleźć tutaj, mi się musi wczytać. Dobrze, Panzoid, tak, dobrze. I mamy Panazoida, prawda? Mamy. Muszę się przeżyć bot. I to jest taki do streamów albo do czegoś tam, prawda? O, tu musi być szare, patrzcie, to. To musi być szare, to musi być niebieskie, prawda? Nie musi być, ale najlepiej by było. No dobrze. To jeżeli chcecie to zmienić, ten napis. Nie wiem, jak zrobić tam ikonkę jakby, ale okej. To patrzcie, wchodzicie tutaj i szukacie coś takiego stream starting. Text stream starting, czyli to. A tym bardziej ja tak szukam. No po prostu szukam. I znajduję sobie na przykład s u b s subscribe i dajemy tak. I tutaj jest subscribe. Tutaj możemy sobie dać na sam kolor dół. Jeżeli czegoś nie ogarniecie, to po prostu zrobię wam kolejny taki poradnik. No ale musicie mi napisać tego sam na dole. Tam w opisie wam dam link do tego. Albo no, link wam do tego dam. I muszę znaleźć sub, nie, channel. O. I znajduję sobie takie coś jak channel. Czyli tutaj po prostu piszę, tutaj, to piszę po prostu channel. Ja wpisuję mój nick. Jak to zatwierdzić? Enter. Na kompie tym bardziej. Bo nie wiem, jak jest na PC. I ja sobie wybiorę na przykład kolor żółty. No, oczywiście żółty, ulubiony mój kolor. I można by tak powiedzieć, że to jest wszystko. Ale nie, bo jakoś trzeba jeszcze pobrać na komputer. I no właśnie, to się pobiera w łatwy sposób. Bo potem wchodzisz tutaj, start wideo i tutaj po prostu ci wyskakuje. Więc mi się wydaje, że to będzie na tyle. Jeżeli będziecie, napiszcie mi w komentarzu, czy to jest dobrze.
Zrobione. Tym bardziej ja tak uważam. Jeżeli coś wam nie pójdzie nie tak, to po prostu, jeżeli coś się stanie, no to po prostu no. Ale mi się wydaje, że jest git. Napiszcie w komentarzach, czy jak czegoś nie rozumiecie. Na pewno będę szczęśliwy, jak napiszecie mi w komentarzach. No to będzie dobrze, więc no.